Panie Jezu, Ty jesteś tak bardzo z nami. Dziękujemy Ci, że nas umacniasz. Powiedziałeś, nigdy Cię nie opuszczę, ani nie porzucę, będę zawsze przy Tobie. Ale Ty zesłałeś też nam do pomocy świętych, którzy są zawsze każdego dnia. Jeśli tylko do nich się zwrócimy, oni zawsze są z nami. Dziękujemy Ci za tą łaskę. Panie Jezu, dziękujemy Ci Maryję, za Maryję, która nas prowadzi i która nas również umacnia, tak jak i Ty. Każde wypowiedziane zdrowaś Mario przybliża nas do Ciebie. A święci tak bardzo są. I takie moje świadectwo. Ostatnio miałam taką trudną sprawę i tak bardzo prosiłam Ojca Świętego, Ojca Pio, do którego mam nabożeństwo. Jest dla mnie wzorem. I prosiłam go wieczorem, rano, gdy się obudziłam, otworzyłam internet, czy włączyłam internet, a tam ktoś umieścił na grupie słowo Ojca Pio i było dosłownie odpowiedź na moje pytanie, łącznie z wyrazem, o które pytałam, rzeczą, sprawą, o którą pytałam. Potem wszystko się wydarzyło, co było dalej tam napisane, a na końcu pod figurą Matki Bożej znalazłam magnes Ojca Pio, napisane Padre Pio, normalnie zapakowany. Ojciec Pio słucha nas, wszyscy nas słuchają, jeżeli tylko gorliwie będziemy prosić o ich wstawiennictwo. Bo oni tam są razem z Jezusem i mogą wyprosić nam potrzebne łaski. Niech wypraszają i Tobie. Amen.